Siemano, witajcie na kanale KamTech. Y, Dzisiaj zaprezentuję Wam taką kartę z koparki kryptowalut. Jest to R X czterysta siedemdziesiąt. Y, Jest to moja prywatna karta akurat. I zapytacie się, czemu używam koparkę z, krypto, z koparki kryp-, kryptowalut. A odpowiedzią jest to, że dostałem ją od kolegi za pewną wymianę. Okazała się ona niesprawna. Tak myśleliśmy na początku. I instaluje ona tylko sterowniki z dwa tysiące szesnastego roku. Na nowszych wyskakuje kod błędu czterdzieści trzy. Jeśli wiecie, o co chodzi, to napiszcie w komentarzach. Jak na razie ją używam, bo nie mam, bo nie mam innej za bardzo, lepszej. I dzisiaj zobaczymy sobie, jak taka koparka, jak taka karta z koparki kryptowalut radzi sobie w dzisiejszych czasach, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na pokładzie tego R X czterysta siedemdziesiąt mamy cztery gigabajty V RAMu, tak, ten G D, G D D R pięć. Yy, I jak widzicie, mamy tutaj jedno złącze wideo. Jest to D V I. No bo to jest wersja mining od Asusa, czyli idealna koparkowa karta. Ma ona złącze zasilania, y, osiem pin. I zobaczymy sobie, jak taka karta w połowie uszkodzona radzi sobie w dzisiejszych czasach. Oglądajcie. Wrzucę Wam na szybko specyfikację tej karty. Dokładnie sobie oglądnijcie specyfikację. I idziemy robić test w grach i w programach. Jako pierwszy test leci sobie test furmanku, furmarku. Będzie to jakoś pięciominutowy, więc lecimy. Dobra, jak widzimy, maksymalna temperaturka zaobserwowano to sześćdziesiąt dziewięć stopni. Lecimy do następnego testu. Y, to jest ogólnie moja platforma testowa. Y, Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, szesnaście giga ramu taktowane trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców, Kings, King, dysk Kingston S S D, Kingston S S D N V M E na sto dwadzieścia giga, jeden H D D od Apple'a, jeden terabajt, no i, y, ten R X czterysta siedemdziesiąt z kopareczki.
Lecimy. Jak możemy zaobserwować? Jest wykonane w czterystu nanometrach, pamięć cztery giga G D D R pięć. Tutaj mamy codename Polaris i mamy taką karcioszkę.